Panie Sebastianie, gratulacje.
Gratulacje.
Dzięki.
Asysta.
Dobry mecz, asysta.
Kolejny gdzieś tam punkt do...
Poldi cię chwalił
No właśnie, też.
O.
za walkę. Powiedział, nie musisz strzelać bramek, ale masz za niego biegać.
<laughs> Coś w tym jest na pewno. Bardziej bym się cieszył z bramek, ale jednak są to jakieś tam punkty w tej punktacji kanadyjskiej, bo jest to też asysta czy bramka, to mnie cieszy. Ale przede wszystkim cieszy mnie zwycięstwo drużyny, bo to na pewno wszystkim nam daje dużo więcej pewności. Wiemy też, jaka jest sytuacja, wiemy też, jakie rangi to był mecz i to było też widać po pierwszej połowie, bo nie ukrywajmy, że nie był to jakiś piękny spektakl, może na trybunach to wyglądało efektownie, ale z mojego odczucia z boiska nie wyglądało to za dobrze z obu stron. Był to mecz szarpany, no ale w drugiej połowie już było widać, że ewidentnie przejęliśmy inicjatywę, kontrolowaliśmy ją, kontrolowaliśmy przebieg spotkania i cieszę się bardzo, że zdobyliśmy 3 punkty.
Panie Sebastianie, a ty jak było w przerwie? No, do przerwy było tak, że mieliście jeden niecelny, Ruch 4 niecelny, nie było żadnego celnego strzału. Czy było jakoś nerwowo w szatni, czy nie?
No, mamy doświadczoną, świadomą drużynę, wiedzieliśmy, co robimy źle i no rzeczywiście tak było. Jak te emocje tak jakby opadły, to chyba było widać od początku drugiej połowy, że wchodzimy, jesteśmy drużyną lepszą, o większej jakości i to my pokazaliśmy, że bardziej zasługujemy na to zwycięstwo. Tak, zgodzę się, że w pierwszej połowie to <clears throat> nie wyglądało to dobrze wizualnie, no i też w statystykach pewnie tak samo.
Sebastian, doszedł ci kolega z Rakowa, Szymon Czyż, i ostatnio wychodzicie razem w podstawowym składzie.
Tak, Szymon to jest w mojej opinii bardzo dobry zawodnik i również nam może pomóc. To też widać może dzisiaj tą pierwszą połowę nie ma co go ganić za to, no bo jakby nie było ciężko wyróżnić kogoś, kto super jakoś gra w tej pierwszej połowie, więc on poniósł tą konsekwencję tego naszej słabej gry i zszedł, ale to jest mądry, bardzo dobry, inteligentny zawodnik, więc on wie, co robi źle, wyciągnie z tego wnioski i jeszcze nam niejednokrotnie pomoże.
Czy czułeś na boisku, że to jest taki typowy mecz, kto pierwszy strzeli, ten tutaj może sięgnąć po 3 punkty, bo Ruch jakieś okazje tam też miał do momentu gola Poldiego.
No to już powtórzę się w sumie po raz trzeci. No rzeczywiście w tej pierwszej połowie no to wyglądało tak, no nie wyglądało to w mojej opinii, no bo to był bardzo szarpany mecz, dużo przerw, czy to jakieś faule i tak dalej, że nie dało się złapać takiej płynności i pewnie głupio się to oglądało, no i też ja tak czułem się na boisku, że nie ma tego czegoś. Jestem tego zdania, że jeżeli my byśmy szybciej zdobyli bramkę, ja miałem genialną sytuację, nie trafiłem w piłkę, no to wydaje mi się, że ten mecz szybciej potoczyłby się na naszą korzyść.
A proszę powiedzieć, taki występ w takim spotkaniu, wielkie derby Górnego Śląska, jak to, no jeszcze pan jest stąd, z regionu, prawda? No to chyba taki dodatkowy smaczek, coś specjalnego chyba, prawda?
Nie, no jasne, jest to genialne uczucie, bo nawet jak tu przychodziłem, to mówiłem, że niejednokrotnie na meczach Górnika byłem. Byłem też na Wielkich Derbach Śląska. Niejednokrotnie, no dzisiaj Jestem jakby dumny z tego, że mogłem w tym uczestniczyć. Niesamowite święto i oby jak najwięcej takich spotkań grał Górnik. To też pokazuje, jaką marką jesteśmy, tak? No bo zwykłe drużyny nie przyciągają tyle kibiców na stadion.
A gdzie większy dreszcz emocji? Tam na Torcidzie, czy jednak na boisku, jak się słyszy te trybuny?
Nie, to są dwa zupełnie inne uczucia jakby. I tutaj jest fajna zabawa. <laughs> Jak się wygrywa, to już w ogóle.
Proszę powiedzieć, 9 punktów na koncie, teraz Legia. Jak to pan widzi właśnie w tych kolejnych tygodniach, bo jeszcze Puchar Polski, prawda?
Jak to widzę? No tak, no już jest jakby... Cieszymy się dzisiaj, wiadomo, mamy jutro trening, regeneracja, już koncentrujemy się na Legii. Ja bym nie spisywał nas na straty, bo jesteśmy taką drużyną no, troszeczkę nieprzewidywalną. Gdybyśmy wygrali w Poznaniu, gdzie przed meczem no, nikt na nas nie stawiał, taka jest prawda, no <clears throat> to gdybyśmy tam stamtąd wywieźli 3 punkty, nikt nie byłby z przebiegu spotkania jakoś bardzo zaskoczony, więc wszystko się może zdarzyć. Będziemy pewnie mieli plan na to spotkanie i patrząc z perspektywy na kolejne mecze, tak, bo jest Puchar Polski, na razie bym się skupił na Legii i to jest szalenie ważne, żebyśmy punktowali.
Jest temat w
A proszę powiedzieć,
Legia rzut beretem tutaj w Gliwicach jutro będzie, no bo gra z Piastem
szatni.
Jeszcze raz?
Gliwice, Legia jutro z Piastem Gliwice zagra rzut beretem, czyli będzie taka okazja do obserwowania na żywo.
Aha.
Jest taki plan?
No ja akurat takiego planu nie mam, <laughs> żeby pojechać na mecz, żeby oglądać Piasta z Legią, ale w telewizji no, pewnie coś zobaczę.
Jest w szatni temat, że trener Urban może odejść do reprezentacji?
Nie, nie słyszałem takiego tematu.
a proszę jeszcze powiedzieć, gdzieś tam pana kolejne minuty, jak to wpływa na pana formę, dyspozycję, gdzieś taka no większa pewność siebie, prawda?
Na pewno, no też nie ukrywam, że ja też jestem takim zawodnikiem, który jak dostanie zaufanie, no to pokazywałem to czy w Częstochowie, czy gdzieś tam w tych klubach, gdzie byłem we Włoszech, no to w pewnym stopniu się odpłacałem. Nawet gdy rzeczywiście nie szło mi jakoś piłkarsko, to zawsze te cechy wolicjonalne u mnie były na wysokim poziomie i w takich spotkaniach to wydaje mi się, że da się wyegzekwować, więc ja na pewno łapiąc minuty, łapię też pewność siebie, umiejętności pewne mam, więc wiem, znam też swoje mankamenty, znam dobre strony i wiem, jak je pokazać, a gdy jakby dostaję tych minut coraz więcej, to ja się czuję lepiej i cieszę się, że mogę w takich momentach pomagać drużynie.
A ile Sebastian Musiolik strzeli bramek w tej pierwszej części rozgrywek?
Sebastian,
Oj, nie wiem. <laughs> Nie wiem, ile strzeli. No, fajnie by było, żebym każde spotkanie kończył
Punktem jakimś.
z jakimś właśnie takim punktem.
grałeś we Włoszech. Jakie teraz dajesz szanse Rakowowi w tym starciu z Atalantą?
O.
Bo z przedstawicielem Serie A jeszcze Raków nie grał z tych lig top 5.
Kurczę, ciężkie pytanie, bo tym bardziej, że jakby nie śledzę w ogóle tego rynku jakiego włoskiego, jakby nie wiem, jak prezentuje się Atalanta.
6 punktów w 3 meczach na początku.
Nie wiem, więc <laughs> ciężko mi powiedzieć na takie pytanie. No, ja chłopakom życzę powodzenia, życzę każdemu polskiemu zespołowi powodzenia w europejskich pucharach, więc fajnie jakby wygrali.